W dzisiejszym odcinku przechodzimy do tego, na co wszyscy czekaliśmy, co wydaje się tym spełnieniem, tym najwyższym momentem naszego doświadczenia seksualności, czyli kochanie się z drugą osobą. W poprzednim odcinku mówiłem o tym czasie, etapie poznawania się, odkrywania siebie. Teraz przechodzimy już do tego momentu, kiedy idziemy z tą drugą osobą do łóżka, tak? Kiedy już jest ten moment, na który jako wielu mężczyzn czekaliśmy, tak? O którym fantazjowaliśmy, o którym ten upragniony moment spotkania. I tutaj, praktykując tą świadomą męską seksualność, znowu pojawia się temat czasu, takiej podróży medytacyjnej w tym kontakcie. Rzeczywiście może być to spontaniczny, żywiołowy, szybki seks. Natomiast eksplorując tą świadomą męską seksualność, warto otwierać się na to, żeby to była podróż, która może trwać godzinę, 2, 3, 5. Zaczynasz o 22, a zasypiasz o 4, w której zatraca się poczucie czasu. I w tej podróży duże znaczenie ma odkrywanie dotyku. Tak jak w świadomej masturbacji odkrywałeś ten dotyk, jeśli oczywiście ją praktykowałeś, jeśli pozwoliłeś sobie jej doświadczyć. Odkrywałeś ten dotyk, dotykając swoje ciało, to tutaj w świadomym kochaniu się zaczynasz dotykać osobę, z którą się kochasz, tak? Zaczynasz dotykać swoją partnerkę czy partnera. Więc to jest też taka przestrzeń odkrywania bogactwa, w jaki sposób możemy się pieścić, w jaki sposób się możemy dotykać. I to w ogóle dla mnie nie jest podróż o technikach. Techniki to jest taki, tak bym powiedział, przedszkole, jeśli chodzi o świadomą seksualność, tak? Techniki to jest no, taki alfabet, tak? Z którego dopiero potem możesz tworzyć poezję. Więc nie ma nic złego w tym, żeby poznać techniki, natomiast jeśli w twojej głowie jest pomysł, że ty się masz koncentrować na technice, to to będzie mechaniczne. Może to być intensywna stymulacja, efektywna stymulacja, ale nadal to będzie mechaniczne. Moment, w którym zaczyna się kochanie się, a nie seks, który jest taki właśnie mechaniczny, przedmiotowy, to jest ten moment, w którym ty płyniesz po prostu. Ty idziesz za impulsami, ty bawisz się tym, pozwalasz sobie na zabawę, to jest dużo przestrzeni Na sprawdzanie, na odkrywanie, w którym ty tak głęboko jesteś w stanie czuć siebie, że to twoje wewnętrzne odczucia cię prowadzą, jak dotykać osobę, z którą się kochasz, jak dotykać kobietę. Właśnie dwa przelatujące, a propos seksu, takie seksualne słowo przelatywać, dwa przelatujące samoloty <laughs> nade mną. Tak, i wracając do tego kochania się, to jest taki moment, i to jest o multiorgazmiczności, że ja czuję, co przeżywa druga osoba w sobie. Fale podniecenia, które doświadcza kobieta, z którą się kocham, ja czuję w sobie. Więc ja nie muszę się zastanawiać, jak mam dotykać, bo moje ciało doskonale czuje, co jest przyjemne, doskonale czuję, co mi sprawia też przyjemność, bo ta przyjemność jest wspólnie odczuwana. Więc to jest rodzaj takiej komunii, takiego połączenia, głębokiego spotkania, w którym po prostu doświadcza się razem. I to, co już mówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków, tak naprawdę całe nasze ciało jest jedną wielką strefą erogenną. Tych miejsc, które możemy pieścić, jest wiele, tak? Oczywiście są te miejsca, które są bardziej wrażliwe, ale tak naprawdę konsekwentnie będę mówił o tym, że dotykanie, możesz muskać kolano, tak? Możesz muskać jeden palec i to może być tak głęboko orgazmiczne, w jaki sposób nawet nie jesteś sobie w stanie wyobrazić, jeśli tego nie doświadczyłeś. Natomiast kluczem do tego, żeby to odkrywać, jest pozwalanie sobie czuć i zanurzanie się w tej podróży. Kiedyś miałem w ręku, eksplorując seksualność jeszcze, już nie pamiętam, czy to miałem, jeszcze byłem nastolatkiem, czy już miałem około 20 lat, trafiłem i to na wyprzedaży na taką książkę amerykańskich seksuologów z Kalifornii, którzy eksplorowali temat zanurzenia się w głębsze doświadczenia seksualne. I oni odkryli właśnie, znaczy badali to, że mężczyzna też może wchodzić na platformy orgazmiczne, tak? Czyli jak mierzymy po prostu, już teraz nie pamiętam, czy to jest napięcie to skórno-galwaniczne, czy to było EEG i nasze fale mózgowe, że mężczyźni mogą wchodzić na podobne doświadczenia orgazmów wielokrotnych jak kobiety.
I uczyli pary tej praktyki. Tam nie było tego wymiaru duchowego, tam nie było mówienia o miłości. To było bardziej takie, jak w zachodnim świecie, terapeutyczne, rozwojowe, ale konkretne, naukowe. Natomiast oni odkryli, że żeby wejść głębiej w doświadczenie orgazmiczne, często pojawia się na wejściu lęk. Tak jakbyśmy mieli takie zapisane mechanizmy, że jak zbliżam się do czegoś, co wymaga głębszego poddania się, co wymaga puszczenia kontroli, to pojawia się w nas mechanizm obronny, który często jest lękiem. Ja się boję to zrobić. Bo jeśli nie robiłem tego całe swoje dorosłe życie, jeśli nie robiłem tego od wielu lat i było mi w tym bezpiecznie, to trudno się zanurzyć. I oni powiedzieli coś takiego, że praca z lękiem jest krokiem, żeby wejść głębiej. I my możemy mieć taki podświadomy lęk, że wchodzę w ten kontakt seksualny i ja chcę skończyć szybko. I oczywiście to jest duży temat już do pracy takiej rozwojowo-terapeutycznej, chociażby związany z, powiedziałbym, szybkim wytryskiem, żeby nie powiedzieć przedwczesnym wytryskiem, czy takim podświadomym unikaniem tej bliskości, tak? No bo jeżeli ja wchodzę w kontakt miłosny, który trwa 2-3 godziny, to nie da się tam uniknąć bliskości, nie da się uniknąć tego, że ja dopuszczam do siebie bardzo blisko osobę, z którą się kocham. Dopuszczam do siebie różne emocje, które mam w sobie. Więc my czasami próbujemy tego uniknąć i uczenie się tej podróży miłosnej, kochania się, to jest też zgoda na to, że może się pojawić ten opór, zgoda na to, że mogą się pojawić we mnie niewygoda emocjonalna, że może mi się pojawić chęć ucieczki, że może mi się pojawić jakieś uczucie, które nie kojarzy mi się z przyjemnością i kochaniem się, typu smutek, typu odrzucenie, zranienie czy strach. To jest o otwieraniu się na siebie i na głębokie spotkanie. Więc jakby to kochanie się jest z jednej strony odkrywaniem tej wrażliwości swojego ciała, jakby odkrywaniem tej możliwości, jak ja długo mogę płynąć w tym połączeniu, w tym przepływie, w tym dotyku, w tym kontakcie. Ale to też jest praca, która dotyka istoty, która jest w środku, czyli też różnych emocji, które są w środku. To ciekawe, że w tym odcinku który jak zaczynałem go nagrywać, wydawał mi się takim spełnieniem, takim pięknym, jak to może być przyjemnie, a jednocześnie my wchodzimy do tego miłosnego spotkania jako cały człowiek. Więc to jest o obnażeniu się, o odsłonięciu. Jak jesteś w swoich zbrojach i w ukryciu, no to będziesz miał szybki seks mechaniczny. A jak pozwolisz sobie się zaangażować, odsłonić, i tu znowu powraca ten temat miłości jako tego, co jest istotą multiorgazmiczności, co jest istotą głębokiego, miłosnego spotkania. I o tym będzie kolejny odcinek. Dziękuję.